Dlaczego boimy się starości? Augustyn wyjaśnia: wyobraźcie sobie, że tysiąc sześćset lat temu żył człowiek, który rozwiązał jeden z największych lęków współczesnego świata – strach przed starością. Ten człowiek to święty Augustyn i to, co odkrył o starzeniu się, może całkowicie zmienić wasze życie już dziś. Zanim skończycie ten film, zrozumiecie, dlaczego każda zmarszczka jest błogosławieństwem, a nie przekleństwem. Blok jeden. Współczesny paradoks starości. Zatrzymajcie się na chwilę i pomyślcie, ile czasu dzisiaj spędziliście, patrząc w lustro i szukając nowych zmian na swojej twarzy? Ile razy w tym tygodniu słyszeliście reklamę kremu przeciwstarzeniowego albo zastanawialiście się nad farbowaniem siwych włosów? Żyjemy w czasach, gdy starość stała się wrogiem publicznym numer jeden. W Polsce wydajemy rocznie miliardy złotych na kosmetyki obiecujące wieczną młodość. Centra medycyny estetycznej rosną jak grzyby po deszczu. A ja pytam, dlaczego, dlaczego społeczeństwo, które ma dostęp do największej wiedzy w historii ludzkości, tak desperacko ucieka przed naturalnym procesem życia? Dlaczego pięćdziesięciolatka czuje się zawstydzona swoim wiekiem? Dlaczego sześćdziesięciolatek przeprasza za swoje siwe włosy w Polsce, gdzie szacunek do starszych był fundamentem naszej kultury przez wieki, dzisiaj ludzie po pięćdziesiątce często czują się niewidzialni. Nasze babcie i dziadkowie, którzy przeżyli wojnę, odbudowali kraj, wychowali nas, nagle stają się ciężarem, a nie skarbem mądrości. Ale czy ten strach jest uzasadniony? Czy starość rzeczywiście oznacza tylko utratę i cierpienie? A może problem leży gdzie indziej, w naszej perspektywie? Blok dwa. Kim był święty Augustyn i dlaczego jego głos ma znaczenie? Aureliusz Augustyn urodził się w trzysta pięćdziesiątym czwartym roku w Tagaście, na terenie dzisiejszej Algierii. Ale nie myślcie o nim jak o odległej postaci z podręczników historii. Ten człowiek był bardziej podobny do nas, niż moglibyście przypuszczać. W młodości Augustyn był, jakby to powiedzieć delikatnie, prawdziwym żywioławym. Kochał przyjemności życia, miał romans, który trwał piętnaście lat, szukał sławy jako nauczyciel retoryki. Innymi słowy, żył pełnią życia, tak jak wielu z nas w młodości. Ale co ważne, Augustyn nie był świętym od urodzenia. Jego matka, święta Monika, przez lata modliła się o jego nawrócenie, często ze łzami w oczach. Ile polskich matek dzisiaj modli się podobnie za swoje dzieci, kiedy Augustyn w końcu odnalazł Boga w wieku trzydziestu dwóch lat, rozpoczął podróż, która uczyniła go jednym z największych myślicieli w historii chrześcijaństwa. Ale tutaj jest najpiękniejsze, jego największe dzieła napisał jako dojrzały mężczyzna, a niektóre nawet jako starzec. Wyznania, autobiografia, która do dziś porusza serca ludzi, napisał mając około czterdzieści pięć lat. Państwo Boże, dzieło, które wpłynęło na cały średniowieczny świat, kończył jako siedemdziesięciolatek. Widzicie? Jego mądrość rosła z wiekiem, nie malała. Augustyn zmarł w wieku siedemdziesięciu pięciu lat, podczas oblężenia Hippony przez Wandalów.
Ale nie zmarł jako zgrzybiały starzec, lecz jako płomiennie żywy duch, który do ostatniego dnia pisał, nauczał i inspirował innych. Blok trzy. Augustyńska mądrość o starzeniu się, czas jako dar, nie wróg. Augustyn zadał pytanie, które brzmi znajomo każdemu, kto kiedykolwiek zastanawiał się nad przemijaniem. Quid est ergo tempus? Czym jest więc czas? A potem dodał coś genialnego: jeśli nikt mnie o to nie pyta, wiem. Jeśli chcę to wyjaśnić pytającemu, nie wiem. Czy nie jest to dokładnie nasze doświadczenie? Czujemy upływ czasu, ale nie potrafimy go zdefiniować. Widzimy, jak nasze ciało się zmienia, ale nie rozumiemy sensu tego procesu. Augustyn odkrył coś rewolucyjnego: czas nie jest naszym wrogiem. To nie jest linia prosta prowadząca od urodzenia do śmierci. To jest wymiar, w którym Bóg pozwala nam dojrzewać, rosnąć, stawać się tym, kim mamy być. Pomyślcie o polskiej jesieni, czy jest mniej piękna od wiosny? Złote liście, bogactwo plonów, spokój po letnim zgiełku. Każda pora roku ma swoje piękno. Tak samo każdy okres życia. Wasze dwadzieścia lat były piękne energią i nadzieją. Wasze czterdzieści lat mądrością i doświadczeniem. A wasze sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt lat? To może być czas najgłębszego piękna, piękna duszy, która poznała życie i znalazła w nim Boga. Prawdziwe źródło strachu. Augustyn zidentyfikował trzy fundamentalne lęki, które towarzyszą starzeniu się. I uwierzcie mi, te lęki są dzisiaj takie same jak tysiąc sześćset lat temu. Pierwszy, strach przed utratą urody fizycznej. Ile razy słyszymy, już nie jestem taka piękna jak kiedyś albo wyglądam na swój wiek. Augustyn powiedziałby, ale czy prawdziwe piękno mieszka w skórze bez zmarszczek? Pamiętam moją babcię, miała twarz pooraną zmarszczkami jak pola pod Krakowem. Ale kiedy się uśmiechała, kiedy opowiadała historię, kiedy modliła się różaniec, była najpiękniejszą kobietą na świecie. Jej piękno mieszkało w czymś głębszym niż skóra. Drugi strach, utrata sprawności fizycznej. Już nie mogę tak jak kiedyś, bolą mnie stawy, nie mam siły. Augustyn nie zaprzeczał realności tych ograniczeń. Ale pytał, czy twoja wartość mierzy się siłą ramion, czy mądrością serca? Ile polskich dziadków, którzy nie mogą już ciężko pracować fizycznie, czuje się bezużytecznych. A przecież ich doświadczenie, ich wiedza o życiu, ich umiejętność dawania rad, to skarby, których żaden młody człowiek nie posiada. Trzeci i najgłębszy strach, bliskość śmierci. Zostało mi już niewiele czasu, to już koniec. Ale Augustyn widział w tym największy błąd myślenia. Śmierć nie jest końcem, to przejście.
Starość nie jest anteną śmierci, to przygotowaniem do wieczności. Jeśli te słowa dotykają waszego serca, jeśli czujecie, że ta perspektywa może zmienić wasze życie, proszę, zostańcie ze mną na dłużej. Kliknijcie subskrybuj i łapkę w górę, bo będziemy razem odkrywać mądrość wielkich świętych, która może odmienić nasze codzienne życie. Wasze wsparcie pozwala mi tworzyć te treści dla was. Chrześcijańska odpowiedź na starzenie się. Augustyn nie proponował łatwych pocieszeń. Nie mówił, nie martw się, to tylko przejście. Jego odpowiedź była głębsza i bardziej radykalna. Po pierwsze, ciało jest świątynią, ale tymczasową. Święta Paweł napisał, że jesteśmy mieszkańcami namiotu, ale czekamy na dom. Zmarszczki na twarzy to nie znaki porażki, to oznaki podróży. Każda z nich opowiada historię, uśmiechy z dziećmi, zmartwienia o rodzinę, łzy radości i smutku. Jedna z moich parafianek, siedemdziesięcioośmioletnia pani Maria, powiedziała mi kiedyś, ksiądz, każda moja zmarszczka to dowód, że żyłam naprawdę. Nie chciałabym ich oddać. Po drugie, mądrość jako prawdziwy skarb. W naszej kulturze młodość kojarzy się z wartością, a starość z bezużytecznością. Ale pomyślcie, czy wolicie porady od kogoś, kto przeczytał o życiu w książkach, czy od kogoś, kto życie przeżył. Augustyn w wieku siedemdziesięciu lat pisał z mądrością, której nie miał w trzydzieści lat. Jego lejt pisma są głębsze, bardziej dojrzałe, pełne pokory, której młodość nie zna. Czy to nie jest powód do radości, a nie smutku? Po trzecie, starość jako czas przygotowania duchowego. Kiedy ciało słabnie, duch może się wzmacniać. Kiedy zmniejszają się obowiązki światowe, pojawia się więcej czasu na modlitwę, kontemplację, pogłębianie relacji z Bogiem. W Polsce mamy piękną tradycję, starsi ludzie często stają się filarami parafii. To oni najbardziej regularnie uczestniczą we mszy, to oni najwytrwalej modlą się różaniec, to oni przekazują wiarę wnukom. Czy to przypadek? Nie, to naturalny rozwój życia duchowego. Blok cztery. Praktyczne zastosowanie nauk Augustyna. Jak zmienić perspektywę na własne starzenie się. Pierwsze wyzwanie. Przestańcie przepraszać za swój wiek. Ile razy słyszymy, już jestem stary, stara, w moim wieku to nie wypada, kto będzie słuchał starej babci jak ja? Augustyn powiedziałby, wasz wiek to wasze wyróżnienie, nie wstyd. Każdy rok życia to rok doświadczenia, które nie można kupić ani nauczyć się z książek. Pamiętam historię pani Janiny z mojej parafii. Przez lata wstydziła się swojego wieku, farbowała włosy, ukrywała prawdziwy wiek nawet przed rodziną. Aż pewnego dnia jej wnuczka zapytała, babciu, dlaczego się wstydzisz, że jesteś mądra? To pytanie zmieniło jej życie.
Zrozumiała, że każda siwa nitka to dowód przeżytej mądrości. Dziś, w wieku siedemdziesięciu dwóch lat, prowadzi w parafii spotkania dla młodych małżeństw, dzieląc się swoimi pięćdziesięcioletnimi doświadczeniami małżeńskimi. Drugie wyzwanie – wdzięczność za podróż. Augustyn uczył, że każdy dzień to dar. Ale my często żyjemy w nostalgii. Kiedyś to było, już nie jestem taki jak kiedyś. A gdybyśmy zaczęli myśleć inaczej? Dziękuję Boże za każdy przeżyty dzień. Cieszę się, że mogłam, mogłem doświadczyć tylu rzeczy. Każda zmarszczka to pamiątka z pięknej podróży życia. Trzecie wyzwanie – wartościowanie mądrości. Młode pokolenie często myśli, że wie lepiej. Ale czy naprawdę aplikacja na telefonie zastąpi mądrość życia? Czy Google odpowie na pytanie, jak przetrwać trudne chwile w małżeństwie lub jak wychować dzieci na dobrych ludzi? Wasze doświadczenie to skarb, którego nie można nigdzie kupić. Jak wiara przekształca starość. Pierwsza zasada – modlitwa i kontemplacja. Kiedy młodzi biegają w gonitwie za karierą, wy macie coś cenniejszego – czas na rozmowę z Bogiem. To nie jest pocieszenie dla przegranych, to przywilej wybranych. Augustyn najpiękniejsze modlitwy napisał jako starzec. Jego słynne „spóźniłem się cię kochać, piękności tak dawna, a tak nowa” to słowa dojrzałego mężczyzny, który zrozumiał głębię Bożej miłości. Druga zasada – mentorstwo i przekazywanie. W Polsce mamy piękne powiedzenie, co nas nie zabije, to nas wzmocni. Ale ja dodałbym, co nas wzmocniło, powinniśmy przekazać dalej. Wasze życiowe porażki i sukcesy, wasze błędy i mądrość, to wszystko może służyć młodszym pokoleniom. Ile młodych ludzi potrzebuje dzisiaj prawdziwego przewodnika życiowego, a nie influencera z Instagrama? Trzecia zasada – spokojne przygotowanie. Augustyn nie bał się śmierci, bo rozumiał, że to nie koniec, lecz spotkanie. Starość daje czas na przygotowanie się do tego spotkania, nie ze strachem, ale z radością. Konkretne rady oparte na Augustynie. Rada pierwsza – kultywujcie życie wewnętrzne. Augustyn napisał: Fecisti nos ad te, et inquietum est cor nostrem donec requiescat in te. Stworzyłeś nas dla siebie i niespokojne jest nasze serce, dopóki nie spocznie w tobie. W młodości szukamy spokoju w rzeczach zewnętrznych, karierze, pieniądzach, uznaniu. Z wiekiem możemy odkryć, że prawdziwy spokój jest w Bogu. To nie jest porażka, to zwycięstwo. Rada druga, akceptujcie ograniczenia fizyczne. Augustyn nie gloryfikował cierpienia, ale rozumiał jego sens. Kiedy ciało słabnie, dusza może się oczyszczać. Kiedy nie możemy już robić wszystkiego, uczymy się tego, co naprawdę ważne. Pani Krystyna z mojej parafii po zawale serca nie mogła już pracować w ogrodzie, co było jej największą pasją. Ale zaczęła hodować kwiaty na parapecie i rozdawać je sąsiadom. Mówi, teraz mój ogród jest w sercach ludzi. Rada trzecia, dzielcie się mądrością.
Nie czekajcie, aż ktoś was poprosi. Młodzi ludzie często nie wiedzą, czego nie wiedzą. Oferujcie swoją pomoc, swoje doświadczenie, swoją obecność. Rada czwarta. Żyjcie teraźniejszością. Augustyn bardzo dużo pisał o czasie. Rozumiał, że przeszłość to pamięć, przyszłość to nadzieja, ale życie dzieje się teraz. Nie żałujcie przeszłości, nie lękajcie się przyszłości. Żyjcie dzisiaj. Blok pięć. Piękno starości w perspektywie chrześcijańskiej. Inspirujące przykłady. Pomyślmy o świętych, którzy rozkwitli w starości. Święty Jan Ksii został papieżem w wieku siedemdziesięciu siedmiu lat i zrewolucjonizował Kościół. Matka Teresa otrzymała Nagrodę Nobla w wieku sześćdziesięciu dziewięciu lat. Święty Józef, patron dobrej śmierci, był już starszym mężczyzną, kiedy opiekował się świętą rodziną. W Polsce mamy święty Maksymilian Kolbe, który choć zmarł młodo, mówił: chciałbym żyć tysiąc lat, żeby więcej dusz przyprowadzić do Maryi. To nie była chciwość życia, to była mądrość, która rozumiała wartość czasu. Ale nie musimy szukać tylko wśród świętych. W każdej polskiej parafii znajdziemy inspirujące przykłady. Pan Józef, osiemdziesiąt dwa lata, każdego dnia o sześć rano otwiera kościół i zapala świecę. Pani Zofia, siedemdziesiąt pięć lat, uczy dzieci podstawy wiary. Pan Stanisław, siedemdziesiąt osiem lat, naprawia wszystko w parafii, bo młodzi nie umieją już pracować rękami. Czy to nie są współczesne świadectwa piękna starości? Współczesne świadectwa. Niedawno spotkałem małżeństwo, które obchodziło sześćdziesiątlecie ślubu. Zapytałem ich o sekret długiego małżeństwa. Pan Tadeusz, osiemdziesiąt cztery lata, powiedział: ksiądz, dopiero teraz rozumiem, czym jest miłość. W młodości myślałem, że miłość to uczucie. Teraz wiem, że miłość to decyzja. Każdego dnia decyduję się kochać moją żonę. I każdego dnia odkrywam w niej coś nowego. Pani Jadwiga dodała, nasze ciała się zestarzały, ale nasze dusze się zakochały na nowo. To, co czujemy teraz, jest głębsze niż to, co czuliśmy w dniu ślubu. Czy to nie jest piękne? Czy to nie pokazuje, że starość może być czasem najgłębszej miłości? Inna historia. Pani Anna, siedemdziesiąt jeden lat, która po śmierci męża postanowiła zostać wolontariuszką hospicjum. Mówi, przez całe życie bałam się śmierci. Teraz, pomagając umierającym, nauczyłam się, że śmierć może być piękna, gdy jest przyjęta z wiarą. Rola w rodzinie chrześcijańskiej. W tradycyjnej polskiej rodzinie dziadkowie nie byli ciężarem, byli koroną rodziny. To oni przekazywali tradycje, uczyli modlitw, opowiadali historie, które kształtowały tożsamość młodszych pokoleń. Dzisiaj często się to zmieniło. Dziadkowie czują się niepotrzebni, a młodzi szukają wzorców w internecie zamiast przy rodzinnym stole. Ale czy to musi tak być? Augustyn powiedziałby, każde pokolenie ma swoje zadanie. Zadaniem młodych jest działanie, zadaniem starszych jest mądrość. Nie możecie już biegać jak dwudziestolatki?
Ale możecie dawać to, czego dwudziestolatki nie mają, perspektywę, spokój, głębokie zrozumienie życia. Pamiętam swoją babcię, która nie umiała czytać, ale znała na pamięć setki modlitw, pieśni i historii. Kiedy była umierająca, całą noc siedziałem przy jej łóżku, a ona szeptała różaniec. To były najpiękniejsze modlitwy w moim życiu, nie dlatego, że były głośne czy efektowne, ale dlatego, że były prawdziwe. Starość jako przygotowanie do chwały. Augustyn rozumiał starość jako czas stopniowego wypajania się ze świata. Ale nie w sensie rezygnacji czy porażki, w sensie przygotowania do czegoś większego. Każda zmarszczka to krok w kierunku chwały. Każde ograniczenie ciała to możliwość wzmocnienia duszy. Każdy dzień to przybliżenie się do spotkania z Bogiem. W Państwie Bożym Augustyn pisze o zmartwychwstaniu ciał. My otrzymamy ciała gloryfikowane, nie młode ciała, ale ciała przekształcone, wolne od bólu, zmęczenia, ograniczeń. Ale aby te ciała otrzymać, musimy najpierw nauczyć się żyć poza ciałem, w duchu. To jest właśnie piękno starości. To czas, kiedy uczymy się być sobą poza tym, co fizyczne. Kiedy nasza tożsamość przestaje zależeć od wyglądu, siły, sprawności, a zaczyna zależeć od tego, kim naprawdę jesteśmy, dziećmi Bożymi. Drodzy przyjaciele, spędziliśmy razem kilkanaście minut, podróżując przez tysiąc sześćset lat historii, żeby odkryć prawdę, która może zmienić wasze życie już dziś. Święty Augustyn uczył nas, że strach przed starością rodzi się z błędnej perspektywy na to, kim jesteśmy i dokąd zmierzamy. Kiedy rozumiemy, że jesteśmy istotami wiecznymi przeżywającymi doczesne doświadczenie, starość przestaje być przerażającym końcem, a staje się chwalebnym przygotowaniem. Każda zmarszczka na waszej twarzy to nie znak porażki, to dowód życia przeżytego naprawdę. Każde ograniczenie fizyczne to nie wyrok, to możliwość odkrycia głębszych wymiarów egzystencji. Każdy dzień więcej to nie dzień mniej do końca, to dzień więcej możliwości przybliżenia się do Boga. Następnym razem, kiedy spojrzycie w lustro i zobaczycie znaki czasu, pomyślcie, każda z tych linii opowiada historię. Uśmiechy z dziećmi, łzy radości na ślubie córki, zmartwienia w trudnych czasach, modlitwy w ciszy nocy. To nie są ślady zniszczenia, to są ślady życia. A kiedy poczujecie, że wasze ciało już nie jest takie sprawne jak kiedyś, pomyślcie o słowach Augustyna. Ciało to namiot, ale czekamy na dom. Każde ograniczenie fizyczne może być bramą do wzrostu duchowego. Kiedy młodzi ludzie będą patrzeć na was jak na przeszłość, pamiętajcie, wy jesteście żywą biblioteką mądrości. Wasze doświadczenia, wasze błędy, wasze sukcesy to skarb, którego nie można kupić w żadnym sklepie ani znaleźć w żadnej aplikacji. Dlatego proszę was, po pierwsze, przestańcie przepraszać za swój wiek. Wasz wiek to wasze wyróżnienie. Noście go z godnością. Po drugie, dzielcie się swoją mądrością.
Nie czekajcie, aż ktoś was poprosi. Młodzi ludzie potrzebują waszych rad, nawet jeśli nie zawsze o to proszą. Po trzecie, wykorzystajcie ten czas na pogłębienie życia duchowego. To nie jest czas wycofywania się z życia, to czas odkrywania jego najgłębszego sensu. Po czwarte, żyjcie teraźniejszością. Przeszłość to pamięć, przyszłość to nadzieja, ale życie dzieje się teraz. I na koniec, pamiętajcie, że starość w perspektywie chrześcijańskiej to nie zmierzch, ale świt. Nie koniec podróży, ale przygotowanie do najpiękniejszego spotkania waszego życia, spotkania z Bogiem. Jeśli ten film dotknął waszego serca, podzielcie się nim z waszymi bliskimi, szczególnie z tymi starszymi członkami rodziny, którzy mogą czuć się niepotrzebni czy zapomniani. Pokażcie im, że ich wiek to skarb, nie wstyd. W komentarzach napiszcie, jak wy przeżywacie proces starzenia się. Jakie są wasze lęki, ale też radości związane z dojrzewaniem. Wasze historie mogą być inspiracją dla innych. A jeśli chcecie więcej treści o mądrości ojców Kościoła, napiszcie, o którym świętym chcielibyście usłyszeć następnym razem. Może święty Jan Chryzostom i jego nauki o rodzinie? A może święty Ambroży i jego rozumienie przyjaźni? Do zobaczenia w następnym filmie. Niech Bóg was błogosławi i niech każdy dzień waszego życia będzie krokiem bliżej do Niego. Amen.